Bardzo uprzejmie dziękuję za zaproszenie. Z ogromną przyjemnością zgodziłem się wystąpić w Państwa sympozjum. Jako temat swojego wystąpienia wskazałem religię islamu oczywiście, ponieważ szariat, ja używam tych pojęć zamiennie, prawo islamu, prawo muzułmańskie bez wątpienia jest prawem religijnym, ale po kolei. W powszechnym przekonaniu islam to obok judaizmu i chrześcijaństwa ostatnia z trzech wielkich religii monoteistycznych. Pojawia się w VII wieku po Chrystusie i w ciągu 100 lat jego wyznawcy podbijają ogromne obszary współczesnego świata, tworząc niezwykle rozległe imperium. Wraz z narodzinami nowej religii pojawia się szariat, prawo islamu. O ile jednak religia i jej dogmaty stosunkowo szybko przyjęły ostateczny kształt, o tyle prawo muzułmańskie swoją dojrzałą postać zyskuje w X, niektórzy badacze twierdzą, że nawet dopiero w XIII stuleciu. Jako religia islam charakteryzuje się kilkoma prostymi dogmatami. Wypełnianie ich nie wymaga od wiernego nadmiernego wysiłku. Pierwszą fundamentalną zasadą islamu jest tauhid, rygorystyczny monoteizm sprowadzający się do wiary w jednego, jedynego Boga Allaha. Ten dogmat jest przyczyną istotnych konsekwencji dla prawa, a jego akceptacja prowadzi do powstania różnic pomiędzy ludźmi. Wszyscy, którzy akceptują tauhid, stają się odrębną społecznością wiernych, ummą. Na jej członków czeka rozwój i doskonalenie się oraz szczęście zarówno w życiu doczesnym, jak i przyszłym. Natomiast ci wszyscy, którzy odrzucili wiarę w jedność i jedyność Allaha, stają się niewiernymi. Zatem tymi, których czeka niepowodzenie i nieszczęście. Ponieważ w przekonaniu muzułmanów islam jest ostatnią religią objawioną, jest zatem najlepszą, doskonałą religią. Tym samym dla muzułmanów wszyscy ludzie, którzy słyszeli o islamie i świadomie go odrzucają, nie są w pełni sił umysłowych albo ulegli podszeptom szatana. Obok wiary w jednego, jedynego Boga muzułmanie wierzą w proroków, w swoje księgi objawione, a przede wszystkim w posłannictwo i wyjątkową rolę Mahometa. Uznanie islamu za religię doskonałą doprowadziło do tego, że muzułmanie nie głoszą negatywnych opinii na temat swojej wiary. Krytyka religii wśród muzułmanów właściwie nie występuje.
Można nawet zaryzykować tezę, że ci wszyscy wyznawcy islamu, którzy próbują kwestionować ustalone dogmaty, przestają być uważani za muzułmanów, mogą zostać uznani za apostatów, na których czekają bardzo surowe sankcje, włącznie z karą śmierci. W całym świecie islamu dostrzec można ogromny wpływ religii na prawo i prawa na religię. Swój szczytowy rozwój osiągnęły pomiędzy VII a XIII wiekiem po Chrystusie. Co ciekawe, dziedzictwo klasycznego islamu stanowi fons et origo wszystkich współczesnych cywilizacji muzułmańskich. Jeśli mówimy o współczesnym prawie islamu, zawsze musimy równocześnie cofać się do idealnych, idealnych wieków wczesnego islamu. To bowiem wtedy wypracowano na zawsze doskonałe rozwiązania. Omawiając szariat, prawo islamu, prawo muzułmańskie, ciągle trzeba pamiętać o tym, że prawo islamu, którego nauka w pierwszych wiekach znalazła najwyższy wyraz nie w teologii, ale właśnie w prawie, prawo islamu to nie tylko system sądowniczy, doktryna prawna, której zadaniem było regulowanie wszystkich stosunków społecznych. Prawo islamu reguluje kwestie gospodarcze, moralne, etyczne, intelektualne, duchowe, poznawcze, kulturowe, literackie nawet, a jeszcze więcej. Należy również ciągle mieć na uwadze, że islam to nie tylko religia, ale że jest to przede wszystkim system społeczno-polityczny, nawet więcej wszechobejmująca ideologia. Te same pojęcia są wykorzystywane tak w prawnym, jak i religijnym rozumieniu, rozpatrywane jako składniki religijnego bądź prawnego systemu, a najczęściej włącza się je w skład obu systemów. Zatem w islamie praktycznie niemożliwe jest rozgraniczenie świeckiego i świętego. Niemożliwa jest dystynkcja pomiędzy teologami a jurystami. Swoiste zrównanie teologii i jurysprudencji doprowadziło do sytuacji, w której islamu pojmowanemu jako religia i kultura nie sposób zrozumieć bez znajomości islamskiego systemu prawnego. Jest to prawo islamu jest podstawą, jednym z fundamentów islamskiej tożsamości, tak jak religia, jej niepowtarzalności kulturowej. Warto zwrócić przy analizie prawa islamu na jego dwie charakterystyczne, współzależne cechy. Boski charakter, religijne pochodzenie i po drugie ścisłą, dla niektórych nierozerwalną więź przepisów prawa z muzułmańską teologią, normami moralnymi, przepisami kultu i normami islamu w ogóle. Szariat, prawo islamu, nie jest, co ciekawe, wytworem islamskiego państwa, ponieważ prawo w klasycznej islamskiej teorii jest objawioną wolą Boga, wyświęconym boskim systemem poprzedzającym i niepoprzedzanym przez państwo muzułmańskie, kontrolującym i kontrolowanym.
przez muzułmańskie społeczeństwo. Dla muzułmanów prawo jest prawem religijnym. Wyznawcy Allaha odnoszą się do niego jak do boskiego objawienia. Stawia się tezę, że islam to jednocześnie wiara i państwo, a prawo muzułmańskie jest nie tylko prawem, ale również religią. Reguluje bowiem zarówno stosunek człowieka do Stwórcy, jak i człowieka do człowieka. Inaczej jest w przypadku chrześcijan, dla których Ewangelia i prawo kanoniczne to jednakowoż dwie zupełnie odrębne rzeczy. Dla muzułmanów ich święta księga, Koran, jest fundamentem i pierwszym, najważniejszym źródłem prawa. W islamie religijne i moralne reguły postępowania obejmują wszystkie czyny człowieka, nie zostawiając miejsca dla norm czysto prawnych. Jeden z uznanych muzułmańskich prawników doby średniowiecza nigdy na przykład nie jadł arbuza, ponieważ nie wiedział, jak zgodnie z prawem to uczynić. Warto zauważyć, że dla muzułmanów, muzułmańskich prawnikoteologów czy teologoprawników modlitwa może się okazać równie nieskuteczna jak umowa sprzedaży. Co prawda większość systemów prawnych w tym czy innym swoim okresie dziejowym była mocno związana z religią, ale szczególnie widać to na przykładzie monoteizmu żydowskiego i muzułmańskiego. Prawo to idealny wzorzec życia dla jednostki. Jego ucieleśnieniem jest wola boska, w tym sensie, że jego przyjęcie i postępowanie według jego zasad pozwala człowiekowi wieść szczęśliwe życie na tym świecie, a następnie trafić do raju w dniu sądu ostatecznego. Za trafną w mojej ocenie uznać należy tezę, że muzułmanie nie uważają prawa za wytwór rozumu człowieka, który zmienia się w zależności od sytuacji, potrzeb, wzorców społecznych. Prawo to natchnienie boskie, coś niezmiennego. Jego kryterium stanowi Święta Księga, Koran i tradycja proroków. Według prawa muzułmańskiego, szariatu, każdy grzech związany z naruszeniem również norm w swej istocie moralnych, tak jak na przykład cudzołóstwo, może być ukarany przez państwowy sąd. Dziś ustawodawstwo na przykład Maroka czy Pakistanu przewiduje odpowiedzialność karną muzułmanów, którzy nie przestrzegają postu w Ramadanie. W znacznie większym stopniu niż inne religie islam posiada charakter porządku prawnego, który reguluje całe życie wiernego od narodzin do śmierci. Strój, sposób odprawiania modlitwy, sposób zasypiania, sposób spożywania pokarmów. To wszystko uregulowane jest w prawie. Inaczej niż w systemach okcydentalnych, Nawet w prawie islamu brak jest różnicy pomiędzy prawem a zwyczajem, pomiędzy prawem prywatnym a publicznym, procedurą a prawem materialnym, prawem karnym a prawem dotyczącym czynów niedozwolonych. Zgodnie z muzułmańską doktryną prawa, jedynie Bóg jest źródłem wszelkiej władzy i sprawiedliwości i tylko On posiada znajomość doskonałego prawa. Ponieważ dla prawowiernych prawników sunnickich, to tego odłamu większościowego w islamie, prawo zawarte w Koranie, a uzupełnione tradycją Mahometa, istniało razem z Bogiem od zawsze. Wydaje się, że można pokusić się o tezę, iż może być ono z islamskiego punktu widzenia, szariat jest uważany za prawo natury. Podobnie bowiem jak w Europie prawo natury było uważane za idealny porządek prawny, którego podstawą są ogólne zasady słuszności i sprawiedliwości, tak prawo islamu było zawsze uważane przez muzułmańskich prawników za doskonały system prawny. Każdy, kto go przestrzegał, żył w sposób doskonały. Różnica pomiędzy prawem naturalnym w klasycznym XVII-wiecznym świeckim jusnaturalizmie zachodnim, a szariatem jednak wynika z tego, że w prawie natury dla klasyków Grocjusza, Hobbesa, Locke'a odwiecznie istniejące zasady prawa naturalnego człowiek odkrywa swoim własnym rozumem. W islamie jest inaczej. Są one człowiekowi objawiane przez Stwórcę. To ciekawo, tą różnicę bardzo ciekawie przedstawił irański autor Seyed Hossein Nasr, mówiąc, że w każdej religii w jakiś sposób wola boska się przejawia w określony sposób, a moralne i duchowe nakazy pochodzą zawsze od Stwórcy. Jednak w islamie jest to szczególne, szczególne połączenie, bowiem szariat zawsze wskazuje sposób realizacji, to prawo religijne, określonych zadań w konkretnych sytuacjach życiowych. Żyd wierzący w prawo talmudyczne łatwiej pojmie, co to znaczy istnienie prawa boskiego. Większość chrześcijan, a także niewierzących, wyrosłych jednakowoż w tradycji kultury chrześcijańskiej, z trudnością to zrozumie, ponieważ w chrześcijaństwie brak wyraźnego rozróżnienia między prawem a drogą. Arabskie określenie szariat oznacza droga, ścieżka do wodopoju, droga do źródła, w przenośni dobra droga, którą powinien kroczyć wierny, pragnący dostać się do raju, uzyskać zbawienie. Z tego faktu, że w islamie brak rozdziału na sakrum i profanum, Można wyciągnąć wniosek, że pogląd chrześcijański na prawa rządzące ludzkimi działaniami wynika ze słów Chrystusa: oddajcie cesarzowi co cesarskie. Według wspomnianego Sejeda Hosseina Nasra to powiedzenie ma dwa znaczenia. Z reguły tylko jedno bierze się pod uwagę. Jego zdaniem, w pierwszym znaczeniu rozumie się je w ten sposób, że wszystkie sprawy tego świata należy pozostawić władzom świeckim, ich uosobieniem, emanacją jest cesarz. W drugim znaczeniu chodzi o to, że chrześcijaństwo nie posiada swojego własnego prawa boskiego. Prawo cesarza, czyli prawo rzymskie, zostało opatrznościowo przez chrześcijaństwo wchłonięte. I do tego faktu, zdaniem Nasra, wypowiedź Chrystusa się uchodzi, dotyczy, odnosi. Inaczej jest i dlatego też nie miało boskiej sankcji. Zupełnie inaczej w islamie. Tutaj Mahomet był swoim własnym Konstantynem. Nie tylko stworzył państwo, imperium, ale nawet uchodzi za twórcę religii. W islamie zatem brak charakterystycznego dla chrześcijaństwa dualizmu pomiędzy regnum a sacerdotium. Ten brak podziału skutkował tym, że islam nigdy nie oddawał cesarzowi co cesarskie. Starał się raczej łączyć te dwie sfery, czyli życie polityczne i społeczne ze światopoglądem religijnym, ponieważ w islamie prawo to część objawienia. Jest dlatego jego fundamentem, ale też również stanowi treść prawa. Inny z autorów, Wesley Fitzgerald, twierdził, że dla człowieka Zachodu prawo to system nakazów wymuszanych przez państwo. Dla doktryny islamu taka koncepcja jest obca. Z jednej strony państwo często wymuszało nakazy, które trudno nazwać prawem, z drugiej strony prawo boskie zawsze pozostaje boskim, niezależnie od tego, czy jest ktoś, kto by je wymuszał. I mimo tego, że niektóre nakazy trudno jest wymusić. To prawo, wydaje się, szariat jest przykładem współczesnym, nawet dzisiaj, współczesnym przykładem prawa, które bardzo mocno czerpie z sakralnej inspiracji. Prawo muzułmańskie określa zachowanie muzułmanina, wiernego, jego działania czy zaniechania, przede wszystkim z punktu widzenia religii. Najważniejszym środkiem zabezpieczenia norm prawa muzułmańskiego jest sankcja religijna za ich naruszenie, ponieważ niewypełnienie norm szariatu, prawa, muzułmańskiego może być uznane za naruszenie przepisów religijnych. Wszystkie chronione szariatem prawa i interesy podzielić można na dwie grupy: prawa Allaha i prawa indywidualne. Nie należy ich utożsamiać z prawami człowieka. Ta kategoria w mojej ocenie w islamie nie występuje. Odpowiadają im dwie odmiany norm prawa muzułmańskiego, czasami trzecią się wydziela. Szariat, przypomnę, nie dokonując dystynkcji pomiędzy życiem publicznym a prywatnym, nie dokonuje tych dystynkcji, ponieważ obejmuje wszystkie sfery stosunków międzyludzkich jako podległe prawu Allaha. Dzięki temu wzmacniane jest przekonanie, że te normy służą osiągnięciu celów islamu, czyli realizacji woli Allaha. Z tych względów najbardziej niebezpieczne są przestępstwa kategorii hudud, które postrzegane są jako naruszenie praw Allaha. Chodzi o przestępstwa, które ingerują, naruszają bardzo mocno interesy społeczności muzułmańskiej, apostazja, rozbój, bunt, szpiegostwo, ale też cudzołóstwo, spożywanie alkoholu, zatem niewypełnianie obowiązków religijnych najczęściej. I te czyny uważa się za skierowane przeciw społeczności muzułmańskiej. Szariat dla wyznawców jest prawem wiecznym, transcendentnym prawem, a kwestia jego porządkowania i kodyfikacji, twierdzą islamscy uczeni, została podjęta dopiero w czasach współczesnych. Prawo boskie zawsze jest doskonałym, idealnym prawem boskim, nie podlegającym zmianie. Można dojść do wniosku, proszę Państwa, że w krajach islamu brak dualizmu prawa. Nie ma praktycznie różnicy pomiędzy normą religijną a prawną. Nie ma przestępstwa, rozróżnienia przestępstwa i grzechu. Bardzo często wypełnienia cywilnych norm islamu żąda się od wiernego w imię wiary. Przestępcę, niezależnie od tego, czy zastosowano wobec niego ziemskie sankcje, uważa się za grzesznika. Tego, kto naruszył normę religijną i z mocy tego poniesie karę w życiu pozagrobowym. Trafi do piekła, do gehenny, jak mówi Mahomet, przytaczając słowa Allaha, a gehenna to nie będzie dobre miejsce schronienia. Wydaje się, że prawo islamu w znaczeniu prawa, w jakim używa tego pojęcia prawnik europejski, jest nie tylko częścią ogólnego systemu islamu, ale jednym z jego nierozłącznych, fundamentalnych elementów. Warto podkreślić kolektywny charakter tego prawa. Bierze ono najpierw pod uwagę interesy i dobro społeczności muzułmańskiej. Interesy indywidualne są stawiane dość daleko.
W islamie inaczej niż w chrześcijaństwie jednostka jest podmiotem praw i obowiązków wyłącznie wtedy, gdy należy do islamskiej wspólnoty religijnej. Każdy, kto tę wspólnotę opuszcza, przyjmując inną wiarę lub jeszcze gorzej zostając ateistą, utożsamiany jest ze zdrajcą, który utracił swoje prawa. Prawo islamu opiera się zasadniczo na trzech fundowanych przez religię nierównościach pomiędzy muzułmaninem, niemuzułmaninem, mężczyzną, kobietą, wolnym niewolnikiem. To trzecie wydawać by się mogło archaiczne, odeszło do lamusa, jednakże zupełnie inaczej traktowali je bojownicy państwa islamskiego czy ugrupowania dziś współcześnie w Nigerii Boko Haram. W pełni aprobują tą nierówność. Z punktu widzenia prawnego muzułmanin ma wyższość nad niemuzułmaninem. To są zapisy koraniczne, podobnie jak stosunek mężczyzn do kobiet. Mężczyźni mają nad kobietami wyższość, stoją szczebel wyżej. Tylko muzułmanin może poślubić niemuzułmankę dla przykładu. Muzułmanka nie może poślubić niemuzułmanina. Tylko mężczyzna może mieć cztery żony. Zeznania jednego mężczyzny równoważą zeznania dwóch kobiet. Kobieta dziedziczy połowę tego, co mężczyzna. Nie muzułmanin nie dziedziczy po muzułmaninie. Co ciekawe, współcześnie konstytucje krajów muzułmańskich wprost akceptują ten nierówny status muzułmanów i niewiernych. Wiele z nich wprost zawiera zapisy, tam gdzie głowa państwa występuje, że głową państwa islamskiego może być wyłącznie muzułmanin. Poza tym ludzie są klasyfikowani w państwach muzułmańskich często nie tylko według płci, ale także przynależności religijnej. Istnieją cztery zasadnicze grupy posiadające odmienne i to religia kwalifikuje. Muzułmanie pełnoprawni obywatele swoją pozycję uzyskują przez religię lub konwersję. To jest ta pierwsza, najważniejsza grupa, mająca najwyższy status prawny. Wyznawcy religii monoteistycznych, przede wszystkim Żydzi, chrześcijanie, ale też Samarytanie i Sabejczycy. Na trzecim miejscu wyznawcy religii politeistycznych lub nieuznawanych przez islam, bahaici, ateiści. Ostatnia, najsłabszą pozycję prawną to grupa apostatów, muzułmanów, którzy odeszli od islamu. Ci mają najmniej korzystną sytuację prawną. Bez wątpienia źródła i treść prawa islamu, szariatu, tkwi w tekstach religijnych, przede wszystkim świętej dla muzułmanów Księdze Koranie, ale też i świętej tradycji proroka Mahometa. Można postawić tezę, konkludując, że w swojej klasycznej postaci szariat różni się od tych zachodnich systemów prawnych w kilku głównych punktach. Pierwsza główna różnica pomiędzy szariatem a prawem rozumianym w cywilizacji okcydentalnej wynika z islamskiej koncepcji prawa jako wyrazu woli Bożej.
Konsekwencją tego założenia jest druga różnica: niezmienność, trwałość, ponadczasowość prawa bez względu na zmianę stosunków społecznych, ekonomicznych czy politycznych. W przeciwieństwie do świeckich systemów prawnych, gdzie prawo tworzone przez człowieka jest elastyczne, zmienne, dostosowujące się do okoliczności, szariat pochodzi z wysoka, od nieomylnego, wszechpotężnego Stwórcy, który nadał ludziom swoje prawo, oktrojował je i dlatego ludzie nie mogą go zmieniać ani modyfikować, a nawet o nim dyskutować. Prawo ma trzymać w ryzach wiernych. To szariat kontroluje człowieka, nie człowiek szariat. Trzecia różnica wynika z wskazanej wyżej niezmienności i szczególnego pochodzenia. Prawo stanowione podlega prawu ponadpozytywnemu. W konsekwencji normy islamu mają pierwszeństwo nad prawem tworzonym przez organy i instytucje świeckie. Wręcz współczesne konstytucje państw muzułmańskich twierdzą wprost, że szariat jest głównym źródłem prawa i zawierają szereg odniesień do islamu. I ostatnie, zakres regulacji szariatu jest znacznie szerszy niż prawa w rozumieniu zachodnim. Widać zatem wyraźnie, nawiązując do tytułu naszego sympozjum, od prawa do bezprawia, prawem jest wszystko to, co jest zgodne z religią jako fundamentem i treścią prawa. Bezprawiem byłoby wszystko, co jest z normami religijnymi niezgodne. Dziękuję bardzo serdecznie.